No powiem Wam, robię te gazbanki, to nie takie proste. Kurczę, no jest tego trochę, tych złączek, zobaczcie. Tutaj mam zawór, który będzie odcinał całkowicie dopływ gazu i w czasie tankowania zakręcamy go, żeby nie szedł w instalację tutaj kampera, tylko do butli. Dwie takie końcówki muszę zrobić do samych butli, które już zarobione mam na tych przewodach. Kolejnym króćcem będzie zawór do tankowania. Zobaczcie, z korkiem, ale zaraz to wszystko skrócę, bo za długie mi te przewody wyszły. Także bez sensu, żeby takie długie przewody tam dyndały. Zaraz to wszystko skrócę i teraz muszę to wszystko razem połączyć. Także jeszcze do połączenia służą takie dwa trójniki, spójrzcie. Zaraz to będę robił. No do tego musicie mieć jakiś komplet kluczy płaskich najlepiej, ponieważ to trzeba mocno kluczem docisnąć. I spójrzcie, na każdym przewodzie, na każdym króćcu jest taka końcówka. Nie wiem, czy widzicie, ona jest przecięta i ona jest taka samo zaciskująca. Najpierw tą końcówkę zakładacie na przewód i tą nakrętką zaciskacie później przewód z tą tulejką rozprężną już na krótcu, tak jak tutaj, zobaczcie, w środku jest ta tulejka rozprężna. Także działam. No myślałem, że to szybciej zrobię. Tak musicie półtorej godziny na to przeznaczyć, ale myślę, że będzie warto. Będziemy sobie tankować gaz na stacji paliw jak samochód LPG. Zobaczymy, jak to wyjdzie. O, ja skręcam dalej. No i słuchajcie, gotowe, gotowe. Spójrzcie, jak to wygląda. Zawór do tankowania z tej strony, tak jak mówię, możecie sobie to zabudować w przyczepie, są do tego wkręty i gniazdo w zestawie. Tutaj z drugiej strony podłączamy się do kampera czy przyczepy kempingowej. Jest zawór, którym zamykamy dopływ gazu i dzięki tym dwóm trójnikom mamy wyjścia do butli, do tych gazbanków, także za chwilę połączę to do gazbanków. No trochę długie mi to wyszło i tak starałem się w miarę krótkie zrobić. To ma około 60 cm. Zobaczcie, ile jeszcze przewodu zostało, około 1,5 metra. Tak więc no, musicie użyć dużej siły, dwa klucze płaskie i wiecie, dokręcać, dokręcać, aż na maksa poczujecie opór. No i najlepiej na końcu zrobić jakąś próbę szczelności. Jak już zatankuję gaz do tych butli, każde łączenie popsikam specjalną pianką taką do sprawdzania szczelności układu gazowego. No, słuchajcie, idę na zewnątrz. Gazbanki już zamontowałem w tym schowku, w tym luku bagażowym. Idę to podłączać.
Tak to tu wygląda. Dwa gazbanki i przewód, do którego podłączamy naszą pajęczynę od strony zaworu tutaj. I tak to finalnie wygląda. Gniazdo do tankowania LPG. Jedna butla, druga butla, trójniki i zawór. Przy tankowaniu zawór zakręcacie w tej pozycji jak teraz. Odkręcacie dwie butle i tankujecie. Jeżeli chcecie potem korzystać z gazu, odkręcacie zawór i to wszystko. Trochę za krótkie te przewody zrobiłem, bo ten się łamie tutaj. A widzicie? Coś zaraz wykombinuję. Pamiętajcie jeszcze o jednym, że chciałem teraz przedłużyć ten przewód, odkręcić to z powrotem. Jeżeli to odkręcicie, już ta tuleja rozprężna jest do wymiany. To jest jednorazowe, słuchajcie. Także to już jak się zaciśnie raz, to już koniec. Tak musi zostać. W każdym kamperze naszym poprzednim mieliśmy zawsze wykładzinę na podłodze. To daje takie poczucie ciepła. No, lepiej się chodzi nam po takiej wykładzinie niż po gołej podłodze jakimś linoleum, czy tutaj, nie wiem, w tym przypadku chyba jest drewniana. Spójrzcie, a w tym kamperze tak troszeczkę się pospieszyliśmy z zakupem wykładziny. Kupiliśmy sobie takie dywaniki gotowe. Spójrzcie. Takie trzy dywaniki podgumowane. No, taki dywanik w okolicach 50 zł kosztuje. Także mamy tutaj trzy takie dywaniki. Na plus tych dywaników to na pewno łatwy montaż, bo nie trzeba tutaj docinać całej wykładziny. No i wiecie, wyciągamy taki dywanik i można go łatwo wytrzepać, nie? Tutaj też mamy trzeci, zobaczcie. Także no ładna podłoga jest taka jasna, także nie chcieliśmy też całej zasłaniać i nawet moim zdaniem fajnie to wyszło. Pokażę Wam teraz kolejny gadżecik, taki nieduży, ale bardzo przydatny w kamperze. Zobaczcie. Jest to odkurzacz bezprzewodowy, kupiony na chińskiej platformie chyba Temu. Bardzo mocny. Zobaczcie. Mega wszystko wciąga. Zobaczcie. Bardzo mocny.
I co fajne w tym odkurzaczu, długo trzyma bateria. Ładowane jest tutaj na USB typu C. Naprawdę no, około 2-3 tygodni trzyma bateria, także no przydatny jest, nie trzeba kabla rozwijać. Także no super gadżet, koszt około 85 zł na AliExpress. Na Temu, przepraszam. Słuchajcie, tylko nie kupujcie takich najtańszych po 30-40 zł, bo też taki kiedyś kupiłem, to w ogóle nie ma siły ssania, także taki około 80-100 zł polecam Wam. Naprawdę mega mocny odkurzacz.
Kolejny gadżet.
No Marcel, zaprezentuj kolejny gadżet. Ten gadżet to dostaliśmy akurat w prezencie. Słuchajcie, no fajny taki filcowy organizer, słuchajcie, na talerze. Z przegródkami, zobaczcie. Nic nie będzie latać, dzwonić, podczas jazdy obijać się. Można to zwinąć, zabrać gdzieś ze sobą. Ma rączkę. Także spoko, nie?
No.
Nie wiemy, ile to kosztuje, bo to był prezent. <laughs> Nadszedł czas na najważniejszy gadżet. Nie wiem, czy pamiętacie z odcinku sprzed zakupu kampera, gdzie prezentowałem Wam akcesoria, jakie kupiliśmy, gazbanki i tak dalej. Zapasowa toaleta. Już tego drugi raz nie nagrywam, ale kupiliśmy matę, słuchajcie, renomowanego producenta Fiamma. Okazał się szajs, no. Popękała ta mata przy składaniu nawet. Wykonane to było z takiej ekoskóry, a spójrzcie. Na szczęście uznali nam reklamację, oddali pieniążki. W zamian kupiliśmy sobie matę polskiego producenta. Polecam, polecam. Jest gruba. Co najważniejsze, nie skrapla się szyba. I boczne też, czyli te wszystkie trzy szyby w szoferce nie skraplają się. Spójrzcie. Tutaj macie taki rzep, żeby tutaj zaczepić o klamkę. No to jest mata dedykowana akurat do tego Transita, do tego modelu, ale są oczywiście do Ducato i innych kamperów. Tutaj macie też taki rzep za lusterko. Jest dobrze dopasowana, aczkolwiek no montaż nie jest łatwy, bo jest dosłownie dopasowana co do centymetra, także no ciężko naciągnąć tutaj na te narożniki drzwi. Może macie jakiś patent, to piszcie w komentarzach proszę, bo no jak tutaj naciągam, to no na pierwsze drzwi założę, to później na tym mi brakuje jakieś 10 centymetrów, ale nie chciałbym jej porwać. Jest to gruba mata, producenta widzicie. No jedynym minusem tej maty to koszt. Koszt to jest 800 zł. My trafiliśmy jakąś promocję minus 10%, także zapłaciliśmy 720 zł. Tak to wygląda.
No oczywiście o takich gadżetach jak konewka do nalewania wody czy zapasowa kaseta do toalety to nie będę wam wspominał, ale zobaczcie, jeszcze takim fajnym gadżetem jest taka alternatywa dla łańcuchów. Tak jak teraz widzicie, jesteśmy na wyjeździe zimowym. Mamy tutaj śnieg dookoła. Można sobie kupić, ale ja to kupiłem już dawno, wiecie, to około 4 lat temu, może 5. Takie trytytki, zobaczcie. Trytytki, które zakładamy na koło. Po 4 sztuki na jedno koło. Nie wiem, jak to się sprawdza, czy to się nie urwie. Jest napisane, że do minus 20 stopni ma to odporność. Myślę, że to może pomóc w wyjechaniu z jakiejś zaspy śnieżnej. No wiecie, jak ktoś rzadko jeździ w góry, tak jak my, nie mamy łańcuchów do kampera, także takie coś warto wozić. Spójrzcie. Jeśli podobał Wam się film, subskrybujcie i dajcie łapkę w górę.